Okej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym wichrowym odcinku niosę sobie wilka na plecach i powiem słów kilka. Dobra, pokażę wam tutaj. Ciekawe to widać w sumie. Tego nigdy nie sprawdzałem. Przytargam sobie tutaj wilka, chciałbym jeszcze góry tylko skończyć, żeby mi się to nie rozleciało, jak gdzieś pójdę i będziemy mogli tam polecieć do... Kurde. Do tego, do questa. Aha, czyli dobra, taką kładzie. Ja myślałem, że coś się zepsuło. Całkiem spoko. Mogę tu zacząć przerabiać, tak? O. Elegancko. Całkiem fajna sprawa, bo o wiele więcej tego futra dostajemy i tego wszystkiego, niż byśmy to ręcznie robili. Zaraz wam jeszcze pokażę. To się wichura skończy. Przytargamy sobie może jakieś większe zwierzę. Tam widzę jest. Dzięki za wszystkie wasze porady. Są fest przydatne. O wiele, wiele przydatne. Dzięki raz jeszcze. A ja sobie tak gram bardziej swobodnie, nie rozkminiałem tam jakichś innych rzeczy na szybsze... Kurde. Na szybsze jakieś tam zbieranie czy kraftowanie, tylko po swojemu dochodzę, kurde, trafię kiedyś. <laughs> Celowałem w tamtego, tamto padło. Dobra. Beka. Dostała heada za 100... Dobra, nie odpuścimy jej, co? Chyba mięso mi uciekło. Ale chyba tak. Gdzieś mi zniknęło. No ale dobra. Trudno, może tam coś będzie łaziło. Nie chcę tego małego brać. Coś tutaj padło, też już zgubiłem, no trudno. Dobra, znajdziemy zaraz sobie jakąś inną zwierzynę. Mam nadzieję, że baner wam się podoba nowy. Niedługo się jeszcze zmieni baner. O, tam coś było? A, wydawało mi się. Niedługo się jeszcze zmieni baner na znaczy dwa banery na Facebooku. Tam widzę węgiel, jest ok. I w zasadzie chyba to wszystko jeszcze, tylko o, tam jest kolejna zwierzyna. W zasadzie jeszcze zrobię nowy na streamy.
I będzie gitarka. Mam nadzieję, że wam się seria podoba, bo spędziłem chyba ponad 2,5 godziny tworząc ten banner. Serię. I w dupę mu trafię. Jej trafiłem. Dobra. To jej teraz chyba nie zgubię z oczu. Gdzieś tam. Tu jest większy. Patrzcie na to. Ale ja mam pecha teraz, nie? Czekajcie. Ja nie chcę chybić. Ja. Dobra, dobra. Na nowo i cyk. Dobra, mamy to. Dobra. Weźmiemy sobie? Czy nie? Nie, tego nie wezmę. Za duży. No dobra, to skurujemy tutaj. Widziałem, że tam większość z was ma... Znaczy większość z was, większość tam z nowych osób. No właśnie wąty, że ja jestem jakiś cienki, że kurde, nie wiem jak nawet to ubrać w słowa. Chodzi mi głównie o to, że no takie proste misje muszę się wybudować, zebrać jakiś tam lepszy ekwipunek i tak dalej, że strzelbę biorę, to ciekawe co będę brał, jak będę miał do zabicia mrówkę czy coś takiego, nie? No, ja po prostu czerpię jak największy fan z tej gry, a nie chce mi się, dosłownie nie chce mi się zapitalać od razu, żeby zrobić te questy. No, może to questy. Nie wiem, czy tego dużego wezmę. Nie trafiłem, trafiłem w małego. Nie chce mi się w questy od razu robić tak praktycznie na gołego, jak od razu wyląduję. O, mogę wziąć. Wyląduję na wyspie. A tego młodego mogę? Nie, dobra. Więc mnie to tak za bardzo nie jara. Żeby wiecie, dopiero co przyleciałem i od razu cisnąć tam na przykład, jak mam, tak jak tutaj, jakieś tam minerały teraz do ogarnięcia, to nie widzi mi się, że wyląduję i od razu cisnę to, żeby zebrać i spadam z mapy. Ja chcę się tutaj trochę pobawić. Jak mam czas te 14 dni, te 14 dni do końca misji, no to chcę się, kurde, z tym trochę pobawić. I czerpać jakąś tam większą przyjemność z tej gierki, a nie po prostu lecieć na pałę, że tak powiem, i tak jak o, <laughs> się zaczepiło. I tak jak większość osób później te recenzje pisze właśnie na Steamie, że gra jest nuda, coś tam, coś tam, no to częściej zapierdzielajcie bez niczego i szybciej róbcie te zadania, to wam się szybko znudzi, no. Proste.
Ich sprawa, zaraz to skurujemy. Ja zamierzam czerpać jak największą przyjemność z gierki i każdą misję wykonywać w jakiś tam, że tak powiem, dłuższy sposób. Dobra, tu mam 13, tam widziałem kolejną. Czy może taki odcinek będzie bardziej z polowania? Wow, ale dostała między oczy, że tak powiem. Tego się nie spodziewałem, że tak pyknie. Czasami mi siądą strzały, a czasami nie. Tak jak mówiłem na samym starcie, serio dziękuję wam za tę poradę. Możecie dawać znać więcej, jak znacie jakieś przydatne tipy, bo dzięki waszej pomocy tak właściwie znalazłem szybszy sposób na zbieranie właśnie tych itemków typu, o, tu mam szafę, zapomniałem, że ją przyniosłem. Na przykład tego. Podchodzę z sierpem, tak jak żeście mi napisali, podchodzę, ciacham i cyk. To się serio przyda na pustyni, już nie będę miał takiego problemu z tym, z szukaniem tego, bo tu tylko o, cyk, cyk i już mam 300, 400, tak więc dzięki wielkie za takiego tipa. Bo to się naprawdę, naprawdę przydaje. O, tam jest jeszcze wilk, dobra. Odcinek chyba będzie bardziej oj, chyba będzie bardziej z polowania. Oj, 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 upadł, ale mi cię nie szkoda. Nie, o, dobra. Całkiem spoko. Także cały czas coś się od was uczę, czegoś nowego i naprawdę wam za to dziękuję. Dobra, może tutaj jeszcze nakopię. O, fajnie na tym stole leży. Fajna opcja naprawdę. To jest hiena, czyli tu są jeszcze... W ogóle też jak szedłem po śnieg do tamtej lodówy, to właśnie trafiłem na te śnieżne króliki. W ogóle się zdziwiłem, że są. Bo myślałem, że, no, że nie ma w tej gierce tej zwierzyny, a tu proszę, a jednak. Dobra, nie pamiętam ile, nie mam, kurde, nie mam tyle kamienia, wypadałoby nakopać troszeczkę, że w tym odcinku chyba nie pójdziemy sobie od razu skończyć tego questa, tylko ja się po prostu tutaj pobawię. A i te, właśnie. Też mi polecaliście, zanim pójdę dalej tam skończyć. Chcę to skończyć, żeby to, jak będzie jakaś burza, jakaś wichura, żeby mi całej chaty zaraz nie zniszczyło. Lodówa, mam 62, dwie kostki lodu.
Więc jest spoko, też polecam wam zrobić sobie lodówkę, wpieprzyć tyle, znaczy no, a już mówię z przyzwyczajenia prosto z mostu, że musicie mi to wybaczyć. Wrzucicie te kostki i całkiem spoko wam to może stać w lodówie. Najlepsze są chyba jak na razie to właśnie z tego, z melonu, z melonu, z arbuza, no, to samo właściwie, żarcie z arbuza i z tego wild salad, dzika sałatka, coś takiego. Tego jeszcze nie miałem przyjemności skraftować, no bo nie znalazłem kukurydzy. Tutaj. Wiem gdzie jest, ale nie znalazłem tak na szybko. Tak to ujął. Mam też, bo też mam innego aksa. Kurde, nie wiem jak wam tu go pokazać. To jest ten inny aks, ja go kupiłem za tą walutę z gierki. I naprawdę nim się zarąbiście o wiele szybciej tam zbiera te wszystkie inne pierdoły. I tutaj zebrałem tytan. Także jest elegancko. A że się nie zdziwcie, jak na kolejnym odcinku na przykład ja polecę na tamte punkty, bo tu mam wykopać jakieś zasoby, jakieś rzadkie czy tam specjalne, więc podejrzewam, że potrzebuję lepszego kilofa albo lepszej siekiery, żeby to ściąć. Nie wiem, czy to mam wykopać, czy by ściąć, więc zrobię sobie ze stali siekierę i kilof i polecę w tamtą stronę. Na razie tutaj chcę sobie dokończyć tą właśnie bazę na wypadek burzy, że jak mi piorun walnie, żeby mi się to zaraz nie zjarało. Mam nauczoną już produkcję gaśnicy, więc też będzie spoko. I wielkim krokiem się zbliżają już odcinki z kamerką. Musicie mi też wybaczyć, bo ja czasami się jąkam, chcę dużo rzeczy powiedzieć, a tak naprawdę, wiecie, chcę dużo rzeczy naraz powiedzieć i nagle mi się to wszystko w bani kumuluje i wychodzi totalna klapa, tak więc sorry też za to. Też nie wiem, czy tak powiem, jest sens za to przepraszam, bo to z automatu wychodzi. Ale z tym stołem, kurde, będę go częściej robił. Nie wiedziałem, że aż tak dobry jest. Dobra, wezmę sobie to, młotek mam. I zrobimy cyk, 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 cyk. Dobra. Musiałbym więcej nakopać. Zaraz wam jeszcze pokażę. Nakopać mówię tak, bo tak razem z Tibą gadamy. Jak robiliśmy coś w 7 Daysie. To tak właśnie, żeśmy zawsze gadali i tak już mi zostało. Nie ukrywam, to jest dla mnie śmieszne i lubię tak gadać po prostu. Tak samo nakopać drzewa.
Dobra. Jak widzicie, o wiele więcej tego wydobywa. Też mam wyskilowaną postać pod zbieranie. O, tu wisi taki przedmiocik. Cyk. Pod zbieranie, więc też tam trochę więcej tego będę dziobał, że tak powiem. Dobra. Jeśli ktoś by chciał być chętny do gry w Icarusa, no to chętnie, chętnie pogram z kimś z was, jeżeli będziecie chcieli oczywiście. A sobie możemy razem popykać. Podejrzewam, że zaproszenie to jest proste przez Steama, cyk. I tyle. Więc nie będzie tu jakiejś filozofii, żeby dodać. Bo niektóre misje serio, no pewnie są, jak pewnie jesteście kozakami, no niektórzy z was, co robicie misje właśnie raz, dwa, ale ja niestety lubię się pobawić. Poza tym też tutaj kozakiem nie jestem, cały czas się uczę, jeszcze wy mi pomagacie. Więc fajnie by było w dwójkę. Na pewno to o wiele lepiej, fajniej wygląda, jak ciśnie się w więcej osób. Ja niestety gram sam. Te osoby, które miały kupić z mojej ekipy Icarusa, no to nie wiem, na co oni czekają, albo mnie wyrolowali znów, albo ciul znajet. No oswojonego czekam, mam nadzieję, że kupi w końcu Icarusa. Tam jest jeszcze zwierzyna, zdążę walnąć? Tapem? I wstał. 160 damage. A, dobra. Zrobimy sobie tak, cyk. Więc ten odcinek będzie taki luźny, że tak powiem. A w następnym już sobie przejdziemy na spokojnie do całego zadania i myślę, że nawet po zadaniu tutaj troszeczkę jeszcze zabawię, bo będę chciał sobie sprawdzić te możliwości, co mogę wykraftować i tak dalej, więc... O i zaraz mi level wbije właśnie przez budowanie. To też jest spoko, to też mi się podoba. Dobra. Piątka tu zamieniamy na to. Cyk, to jedno sobie zostawię. Cyk. Robimy tutaj troszeczkę inaczej. Pykniemy tak. Teraz w tym wypadku robimy coś takiego. Mimo że nie mam tego odblokowanego, nie? To i tak się robi z kamienia, to jest zarąbiste. Takie lekkie oszustwo, bo zobaczcie na to, już wam miałem to wcześniej pokazać. To jest chyba na poziomie drugim. Jak dobrze ogarniam. Tak, to jest na poziomie drugim. Mówię dokładnie o tym. Nie mam tego wyuczonego.
I co jest zabawne, widzieliście przed chwilą, co zrobiłem. Mogę to zrobić jeszcze raz, to nie ma problemu żadnego, bo akurat mam dużo zasobów. Stawiam to z drewna, które mam wykraftowane dosłownie to. Biorę młotek. To jest taki błąd, który można wykorzystywać no dosłownie przy wszystkim, nie tylko na tym, jeżeli nie macie czegoś wyuczonego, nie? To też może was czymś zaskoczę, chociaż wątpię, pewnie wiecie więcej ode mnie. Dajemy sobie tutaj. I w tym momencie, tak jak to przed chwilą zrobiłem, mamy drewniane, tamtego pokazywałem, nie mam odkrytego. Cyk. Jakimś dziwnym cudem oszukałem trochę gierkę. I mam to z kamienia, także no elegancko. Kurde, nie. Miałem to usunąć. Cyk. Też sobie usunę. Zrobimy drabinę, chciałem powiedzieć schody. Nie wiem dlaczego. Przejęzyczenie zwykłe. I dalej to już myślę, że będziemy schody robić. Myślę, że do końca odcinka. A, czyli zrobiłem ten sam błąd co wcześniej. Ta drabina. Właśnie. Hold to pick up. Dobra. A, i teraz tego nie ma. Dobra. Czyli nie da się tego zrobić. Czyli już macie potwierdzenie, że to zniknie. Zrobimy to tak. O. Pykło. Walniemy sobie młotkiem i cyk. Teraz będę miał to, co chciałem zrobić. I cyk. Dobra. Teraz będę mógł wejść na górę. Spoko, to mi na razie w niczym nie będzie przeszkadzać. No tak to sobie stoi. Dobra. W ogóle miałem też na samym początku bagamerę, ale kompletnie nic nie pomogło. Więc nie polecam brać tego jedzenia na sam start, to jest kompletnie niepotrzebne. Kurde, w sumie Zobaczmy, mogę to podnieść? Mogę. Tu nic nie miałem. Mówię sobie tak, bo ja tu wcześniej miałem tą małą skrzynię. Tak to teraz sobie tutaj przyniosę i mam o wiele więcej miejsca. Jest elegancko. Teraz by tylko trzeba było sobie dół zrobić. Nie starczy mi kamienia, ale to za momencik zrobię. A też mam takie ognicho, wolałem sobie to zrobić niż na przykład miałbym pyknąć, już wam pokazuję, a to nie tu. Już miałbym, nie, to chyba tutaj. Ten kominek. Więc dla mnie, jeśli chodzi o właśnie o smażenie tego, to jest spoko, aczkolwiek ewentualnie można by zrobić to, tylko że w tym no nie będę miał chyba tego węgla za dużo i tak mam tu 500, a potrzebuję coraz więcej, więc to ognicho cały czas chodzi, żeby jak najwięcej mi tego węgla cisnąć. Jeżeli znacie jakiś sposób na szybsze pozyskanie węgla, to spoko, to możecie dać mi znać. A tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Ten odcinek był bardziej taki, żeby tutaj pokazać, co mam, czego się nauczyłem i podziękować wam za porady, które są dla mnie bardzo, bardzo pomocne. W kolejnym odcinku przejdziemy sobie właśnie do zrobienia tego questa. Tak jak mówię, ja wolę się tutaj pobawić, niż właśnie robić od razu te questy, bo mam większy fun, mam większą frajdę z gry, jak się tutaj pobawię, coś pobuduję i tak dalej, niż od razu lecieć na pałę, zrobić questa, wyjść i następna misja. No sorry, wolę się bardziej z tym pobawić. Jeżeli ktoś ma z tym problem, no to sorry, ale nic na to nie poradzę. Nie mam zamiaru szybko ukończyć gry i się potem nudzić i narzekać tak jak to niektórzy, że ta gra jest nudząca, głupia i tak dalej. Tak jak czytałem niektóre recenzje na Steamie. No ale nic. Nie przedłużając, nie marnując waszego czasu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki wam raz jeszcze. Trzymajcie się. Hej, hej.
Ща ментам позвоню, устроили тут. <laughs> Вы чё там, волхак врубили, слышь? <laughs> Месье, звездец тебе! <laughs>
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть? Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну! Ублюдок, анонист чертов! Будь ты проклят! Иди, идиот, трахать тебя и всю...